Mandero siemandero. Co ja wam tu dzisiaj chciałem nakłamać? Mamy sobotę przedświąteczną, piękny dzionek, słoneczny, jajeczka poświęcone. A ja wam chciałem opowiedzieć odnośnie kukurydzy i odmian, które wybrałem. Wydrukowałem tu sobie takie karteczki. One będą mi pomocne na polu, bo te paliki będą pozabijane w ziemię, tam gdzie jest dana odmiana. I żeby wiedzieć, gdzie któro jest, żeby później się gdzieś tam nie myliło, bo wiadomo, na początku się pamięta, a później się pozapomina i już nie będziesz wiedział, człowieku, w końcu gdzie co jest. O, to gdzieś myszy mi Big Baga przegryzły. Chyba. No <clears throat> i dlaczego wybrałem takie odmiany? Już wam chcę powiedzieć, skąd się w ogóle to wzięło. Bo jeśli chodzi o siew kukurydzy, to jako takiego doświadczenia nie mam. Kiedyś trenowałem kukurydzę bodajże już może 12-14 lat temu. Największym problemem, jeśli chodzi o zasiew kukurydzy, to był u mnie sprzedaż. Odbiór, sprzedaż. Nie było generalnie jeszcze tutaj podmiotów dość blisko, które przyjmowały kukurydzę na ziarno. Był z tym duży problem logistycznie, to trzeba było kawałek w Polskę wywozić i dałem sobie dlatego spokój. Pierwszego roku jak posiałem, to mokra kukurydza oscylowała w cenie 580 zł, to na tamte czasy to naprawdę były dobre pieniądze. Później gdzieś tam staniała do 300, to już człowiek narzekał i były właśnie te problemy logistyczne. Bynajmniej u mnie tak, nie? Bo to nie w każdym regionie Polski, ale u mnie tak było. Z usługodawcami, jeśli chodzi o przystawki do kombajnu, takie proste rzeczy, nawet z siewnikami jeszcze był problem. Także tak to wygląda i po tylu latach postanowiłem powrócić do uprawy tej kukurydzy. Już nie będę wam się rozwodził o różnych tematach, co i jak i dlaczego. Ale jeśli chodzi o te odmiany, to już wam mówię, skąd się one wzięły. Mój bardzo dobry, zaprzyjaźniony wręcz kolega świadczy usługi, jeśli chodzi o koszenie kukurydzy, między innymi. No i on tam pozbierał sobie od rolników takie informacje, zawsze sobie zapisuje, któraś mu tam przypadnie do gustu, oczywiście w tym kombajnie, jak ją kosi i widzi. No to pyta się, co to za kukurydza, co tam dawałeś, co tam tego, jak i tak dalej, nie? Bo generalnie z zasady nauczyłem się, że mało zawierzam, jeśli chodzi o przedstawicieli. Generalnie to taka jest polityka firmy. Każdy gdzieś tam swój ogonek, każda myszka swój ogonek chwali. No żaden przedstawiciel danej firmy nie powie, że ta kukurydza jest zła, tak? Ten jego produkt.
Rolnicy też nie zawsze są rzetelni, jeśli chodzi o informacje. Nie mówię wszyscy, ale no niektórym się zdarza troszeczkę zawyżać te tonaże i to tak jak kolega mówi, że tam ten jeden gdzieś tam mówi, że tam 15-16 ton z hektara sypało, a kolega może u niego kosił, to tam było tam może 10, 11. No ale dobra, już odbiegam od tematu. No i to są takie odmiany kukurydzy. Pierwsza to będzie taka kukurydza. Wszystkie mają, generalnie starałem się wybrać podobne FAO i na różne typy gleb. To jest akurat na słabszą glebę, bo rozpiętrzenie tej kukurydzy będzie tak, no mówię, od trójki do szóstej klasy ziemi. Znalazły się, słuchajcie, też, nie wiem, <laughs> jestem ciekawy tych odmian, bo znalazły się te kozackie. Przecież tak, no wiecie, wschód i tak dalej, nasi bracia, ale dobra. Pomijajmy to. Są dwa masy. O, tu jest następna kozacka. Tu jest RGT. To też tam z Raktu są dwie odmiany. Tu jest ten drugi mas. O, tu jest następna kozacka. I tu jeszcze jest z Rakt. No i generalnie każdej odmiany będzie tam, nie wiem, no wyjdzie tak, no nie wiem, no znaczy wiem, to tak od 2 do 3 hektarów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. <clears throat> Te będą mi służyć właśnie, mówię, tak jak wspomniałem, do tych palików, żeby powbijać. Jeżeli będziecie ciekawi, jak te odmiany się sprawdzają, na przykład u mnie opowiem gdzieś tam o rodzaju gleby, o nawożeniu. No i mówię, nic tam tu szczególnego na pewno się ode mnie nie dowiecie, na pewno jakichś tam może rzetelnych tych informacji, tak? Jak to później będzie wyglądało w przebiegu wegetacji, gdzieś tam pokażę. Jeżeli będziecie oczywiście ciekawi, tak. No i tak to wygląda. Także Was pozdrawiam. Życzę Wam zdrowych, wesołych świąt. Zdrówka przede wszystkim. A tak jak wspomniałem, piękna pogoda, zieloniutko. Ładnie. Trzymajcie się, hej. A będę siał po świętach. O, to jest dent. Także myślę, że gdzieś koło czwartku, piątku może się uda posiać. Trzymajcie się, hej.